Witajcie wężowniki. Jak się macie? Jak Wam mija e, czas e, końcówki wakacji, końcówki sierpnia? Mam nadzieję, że dobrze, że ten ogólnie tydzień będzie dla Was też bardzo super, bo e, te punkty szczęścia z Księżycem e, dają możliwość zrobienia czegoś fajnego. Mm, Zbliżamy się do września. Zachęcam Was do odsłuchania materiału na ten, na ten temat. Wam życząc oczywiście, żebyście mogły zrozumieć swoją naturę jako wężownika. Już niebawem dojdziemy też do Waszego znaku, ponieważ tak się to pomału rozwija, że dochodzimy do końca roku <laughs> kolejnego. Dałem Wam też datę, kiedy, kiedy jest znak wężownika. Oczywiście to jest tylko dla Was, bo inne znaki musiałyby być też przesunięte, natomiast na razie tylko chcę, żebyście wiedziały, że w takim czasie jest ta troszkę inny rodzaj energii niż energia Skorpiona. Dobrze. Wiecie co, zrobię Wam, tak jak każdemu, rozkład na cztery partie naszego życia, jakim jest serce, umysł, czyli nasze emocje, nasze myślenie, jakim jest nasza komunikacja, taka, którą mamy z samym sobą, którą mamy również z otoczeniem, co komunikujemy ogólnie, co, jakie sygnały i impulsy dajemy i później jak działamy. Albo gdzie powinniśmy właśnie nasze działanie tutaj trochę e, ukierunkować. Niech to będzie, wiecie co, taka e, okazja do tego, żeby przyjrzeć się pewnym sugestiom, temu, co, co e, czasami nie przyszłoby nam nawet do głowy. Ja właśnie tak traktuję, słuchajcie, tarota, że żeby sprawdzić, nie sprawdzić, żeby po prostu zainspirować się w czymś, co może nam pomóc w samorozwoju. Bo na tym, wiecie co, właśnie samorozwój polega, żeby dostrzec w sobie coś, co powinno być transformowane, a co czasami nawet nam nie przyjdzie do głowy, żeby, żeby się na, nad tym zastanowić, nie? A tutaj bach, czasami jedno zdanie y, gdzieś tam usłyszymy i powiemy, ok, to, to pomaga. A wy jako wężowniki y, macie fajną energię, fajną naturę i jeżeli rozpoznacie swój naturalny potencjał, to będzie wam też w życiu łatwiej później z niego odpowiednio i w takiej pełnej formie korzystać.
Zobaczmy, co jest w waszych emocjach, w waszym sercu. Um, w waszych emocjach jest grubo. Jest jakbyście mm, mogły teraz mm, przywrócić swoją potencję, która była odwrócona. Jakbyście chciały sięgnąć po taki faktycznie najwyższy potencjał, drogie wężowniki. Pazia buław. Jakbyście chcieli się stworzyć takim paziem buław. Być może, wiecie co, tutaj gdzieś był problem w waszym życiu sercowym, takim romantycznym z jakąś kobietą, która, która mogła być bardzo płomienna, ognista i taka fajna, super, ale coś się tutaj stało. Coś się tutaj stało. Wy mogliście wybrać y, samotność, odejście. Tutaj mi się może też pokazywać y, jako y, to, że kobieta odeszła od was. Mogła być starsza niż wy, ale może to też być również, wiecie co, wy jako kobieta, która odwracacie się, która odwróciła się od swojej właściwej kobiecości. Pamiętajcie, że możliwości interpretacyjnych jest bardzo dużo i tutaj nie sposób, to jest też w takim typowo y, metaforycznym przesłaniu, że to jesteście wy jako wężownik i gdzieś jesteście odwróceni całkowicie od swojej potencji, znaku. A waszym zadaniem, waszym, yy, wiecie, będziecie naprawdę kochać i w pełni swojej potencji tylko wtedy, kiedy ją zrozumiecie. Co wam daje, co wam powinno dać pełnię szczęścia i pełnię waszych możliwości. Wasze myśli, wasze myśli są tutaj mocno, ale to mocno skomunikowane na transformację. Jakbyście bardzo chciały, z, jakbyście bardzo, wiecie co, chciały właściwego połączenia, bo kochankowie mówią, wiecie co, o połączeniu, ale nie tyle na poziomie człowieka, ludzi, związków, co raczej na poziomie takim duchowym, połączenia w sobie również pewnych przeciwstawieństw, pewnych, pewnych, pewnej dualności, te lwy, nie?
Jakbyście, wiecie co, czuli gdzieś e, konieczność naprawienia czegoś albo odcięcia czegoś, co was blokuje. Bo odwrócony as buław, on tak trochę nawiązuje do tej, do tej królowej. Tak jakby, wiecie co, ktoś w, w was zgasił pewien potencjał. Może to jest właśnie potencjał wężownika, może ona jest tym wężownikiem, a wy jesteście obecnie na etapie zwykłego pazia, który jeszcze ma odwrót, on ma tą buławę, nie? On, on wziął dopiero tą buławę. Czy miał tą buławę, ale wy wiecie, że to jest w odwróceniu, że to nie jest jeszcze mm, tak, jak powinno być. I waszym zadaniem jest przechytrzyć samego siebie czasami, nie? Przechytrzyć swoje serce, żeby pomóc umysłowi, bo tutaj umysł aż się rwie, drogie wężowniki, do tego, aby zostać wyzwolonym, aby do, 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 doznać takiego pięknego połączenia. To wyszło w pozycji umysłu, a więc półkula żeńska i męska, nie? Jak poodcinać i transformować to, co jest wycofaniem lub wycofuje was z życia. To są wielkie arkana, to, to już jest trzecie wielkie arkanum. Więc pokazanie też takiego trochę karmicznego zadania, zadania, które polega na transformowaniu czegoś, na przyjrzeniu się, co zgasło w relacjach partnerskich. Dlaczego to jest odwrócone? I wziąć tą kosę i skosić tą niemoc, skosić tą impotencję, skosić wycofanie, brak entuzjazmu, te wszystkie rzeczy, które nie pozwalają człowiekowi być uskrzydlonym i błyszczeć. Widzicie, ta lampa powinna być tak, jak ten blask tutaj. I macie dążyć do tego właśnie w tych kochankach. Być takimi delfinami, nie? Delfiny bawią się życiem. One y, są w swojej naturze, one doskonale rozumieją swoją naturę, a u was jest tak, jakby to było, y, wy wiecie o tym, bo to wyszło w pozycji umysłu, więc wy się tym, będziecie teraz temu przyglądać, tej transformacji, co możecie z- zrobić, co możecie zmienić, żeby y, móc połączyć w sobie, do, dostąpić takiego połączenia, pewnej zgodności, również w takiej wewnętrznej. Zobaczymy, co tutaj w waszej komunikacji, jak wy to komunikujecie. Dokładnie, zobaczcie, to jest to samo. To jest to samo. Wy komunikujecie, że wy chcecie takiego połączenia. Być może macie teraz tylko połączenie takie na poziomie materialnym. Tutaj z kolei wyszedł król buław, czyli wiecie co, jakby archetyp kobiecy był, was uszkodził.
Zła matka może być, zła, zła partnerka, zła żona, która sprawiała, że nie, nie daliście rady wziąć prawidłowego wzorca lub wzięliście ten, taką ewolucję, nie? Taką niewłaściwą, że to się gdzieś po drodze odwróciło. A tutaj pokazuje, że wy chcecie wyjść z takiego zamknięcia trochę, w którym jesteście jako obecne wasze życie. Życie materialne, życie, być może jakiś związek, jak, jakaś praca. Dużo w ogóle macie tutaj buław, bardzo dużo ognia jako wężowniki. Być może ten ogień musicie umieć przetransformować, zapanować nad nim, żeby stworzyło to coś fajnego, coś, coś budującego, polegającego właśnie na połączeniu dwóch różnych kwestii, nie? Tak jak w tych kochankach. Zapanowanie nad tym. I tutaj przychodzi z pomocą wam archetyp męski, męskiego króla, e, męskiego króla, no tak, <laughs> króla buław jako męskiej energii, z którą być może będzie wam bardziej po drodze i to zapoczątkuje pewną przemianę. Wy bynajmniej tak to komunikujecie, jakbyście widzieli w nim swojego partnera do tego, do tego do tej dualności, do, do odnalezienia swojej natury jako wężowniki, nie? A jakie działanie? No Boże, no zobaczcie, ej, kochani, to jest po prostu trze-, yy, kolejni kochankowie. A czemu ja... A, widzicie, myślałem, że to są też kochankowie. E, bo, no bo tak, bo to są tacy mali kochankowie. I tutaj znowu kochankowie, czyli wy będziecie dążyć do tego fizycznie. Fizycznie. Wy już nie chcecie czekać, nie? Wy macie dość tego czekania. Być może tutaj ta królowa buław kazała wam czekać na coś. A wy mówicie, tutaj karty, kolejne wielkie arkanum mówi, nie, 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 ty masz już wyjść z tej niewiedzy, z tej niewiedzy, z tego osaczenia cię tymi mieczami, nie? I bycia takim ślepym. Ty masz wejść w swój świat, w którym y, czujesz się odpowiednio, bo widzisz, kret na powierzchni nie do końca się znajduje w swoim żywiole. Jeżeli wy jako wężowniki nie jesteście w stanie rozpoznać swojej natury, gdzie wam jest najodpowiedniej, to nie będziecie szczęśliwi w życiu. A wy tutaj, kochani, macie niesamowicie ważne zadanie do zrobienia, które się powtarza i wychodzi na to, że to, co w umyśle, przełożycie na działanie i tego wam gratuluję. Jeżeli uda wam się to zrobić w tym miesiącu, właśnie w, we wrześniu, to będzie bardzo fajnie. Przesłuchajcie sobie nagranie, które jest już na moim kanale. Ono jest o wrześniu ogólnie, jako wrzesień. Sień jako coś, co jest ważną, ważnym mm, takim przedsionkiem, takim miejscem, w którym się odbywają bardzo ważne procesy. A przenosząc to na nasze życie, my teraz też będziemy zbierać bardzo dużo plonów. Plonów, które są takie duchowe, jeśli chodzi o doświadczenia, o, o to, jest, to, to może być właśnie ktoś, kto wy jako ktoś, kto poświęcił się nie tyle romantycznej miłości, co zdobywaliście inny rodzaj doświadczenia. Po prostu inny rodzaj doświadczenia. Przyglądaliście się temu, jak działa ta nieprawidłowa, nieprawidłowy aspekt buław w świecie, w egregorze kobiecym, bo y, to jest pokazanie tak, jakby y, ten król był w nieporozumieniu z królową. Jakby ci kochankowie byli na odwrót, jakby ona była odwrócona do góry nogami, nie? I była w niewłaściwości. I waszym zadaniem jako wężowniki, wy jesteście uleczającym znakiem, pamiętajcie o tym. To wy macie tą odtrutkę, a najważniejszą odtrutką, jaką możemy znaleźć jako aspekty zodiaku, czy jako osobowości takie zodiakalne, mentalne, to jak uzdrowić relacje między mężczyzną i kobietą, żeby tworzyć podstawową komórkę rodziny jako coś stałego, jako coś trwałego i działającego poprawnie. Bo obecnie król i królowa żyją jak pies z kotem, a nie jak zgodne partnerstwo, więc wy jesteście zranieni gdzieś tutaj, drogie wężowniki, przez, przez aspekt żeński i dlatego się tutaj skierujecie, kierujecie, komunikujecie, zwracacie do aspektu męskiej energii buław. I wiecie, i to jest taki czas, że tutaj już nie ma być co takim umiarkowanym, nie? Bo ileż można siedzieć w nie swojej naturze, być w zamknięciu, być w izolacji, jak wy macie zadanie. Pamiętajcie, że każdy z nas ma obowiązek odrobić tutaj dla kolektywu jak, jakąś misję, żeby później móc sobie żyć tutaj według własnego widzimisię. Musimy tak potocznie mówiąc przerobić nasz kosmogram, z którym zostaliśmy tutaj wysłani na tą planetę, do tej społeczności, do tego świata materialnego. I rozpoznanie swojego potencjału, swojego zadania jest bardzo ważną kwestią, bo wtedy też jesteście w, w swoim flow, jesteście na swoich torach, czy w swoich torach. Wiecie, po co jesteście, a to ułatwia bardzo życie, bo to nadaje sens życiu. Jeżeli wy tutaj będziecie <clears throat> albo rozpamiętywali jakieś tam niepowodzenie, to nie pomoże wam to zwrócić uwagi na to, jak powinnyście żyć, a wy tutaj ewidentnie musicie w głowie przetransformować to, co jest tą odwróconą buławą, jako tą królową buław. Ona miała dać wam światło, ona miała wam dać inspirację, zapalić was do, do działania, a tymczasem ona was zgasiła. Albo matka, albo sytuacja związana z pewną, pewną kobiecością, pewną energią, która miała być taka, wiecie co, w pełni świadoma tego, jak działa system energetyczny, takiego, takiej witalności w kobietach. Czym kobieta jest jako witalność. Tutaj ewidentnie wy się pokazujecie jako, jako księżniczka, bo to jest, to jest tutaj ta, wygląda jak dziewczyna, nie? Czyli jakby się uczyć tego, na powrót tego, czym powinna być prawidłowa energia e, seksualna w kobietach. Z tego, co widzę tutaj, drogie wężowniki. Bardzo piękne zadanie, ale bardzo trudne. Stąd tak wiele tutaj wielkich arkanów i e, wiecie, ta transformacja z kochankami to jest dokładnie jak transformować kochanków, żeby oni nie byli tylko takimi y, kochankami. To, tu mi się taka tu trochę, wiecie co, córa Koryntu teraz przypomina, bo ogólnie y, energia buław to jest energia seksualna. I <laughs> jakby Freud powiedział, wszystko się, y, buława wygląda jak y, taki symbol falliczny, nie? I y, mamy naszą opowieść o, o, o córach Koryntu, o pierwszym, najstarszym zawodzie świata i tutaj trzeba to zmienić, drogie wężowniki. Wy macie tą kosę, wy trzymacie tą kosę i możecie sprawić, że to, co jest nieprawidłowością w podejściu do energii seksualnej, jako tej energii również erotycznej, należy transformować. I to jest wasze zadanie gdzieś tutaj. Ono się powtarza, to i tu się powtarza. Nie dosyć, że wy wiecie już o tym, co musi, wy wiecie o tym, co was y, gdzieś tutaj, y, y, gdzie nastąpiła niesprawiedliwość, nie, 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 niewłaściwość, która y, trochę zmieniła wasze emocje, ta, nie, ta, ta niewłaściwość. Wy macie tą świadomość już tego, co gdzieś tutaj trzeba zrobić. Bardzo ładnie to być może już się u was zadzieje, nawet i we wrześniu. Tutaj możecie albo spotkać jakiegoś mężczyznę, albo yy, powiedziałbym nawet, że możecie wejść w związek i to bardzo fajny związek z kimś.
Kto wam pokaże, jak ten, to światło, ten ogień w nas powinien się palić, pra-, prawdziwie się palić, a nie to, co próbuje tutaj y, być ogniem kobieta, która jest wodą na przykład, nie? I to jest takie coś zupełnie tak paradoksalne. Ewa w naszej cywilizacyjnej historii, ona pozazdrościła Bogu, czyli pozazdrościła mężczyźnie jego stylu życia i zachciała być męska, stąd się wziął feminizm. Natomiast pamiętaj, że woda nigdy nie będzie ogniem, a kobieta jest archetypem wody. Więc to tak nie do końca tutaj dostaliśmy nawet kolektywnie w naszej cywilizacji dobry wzór kobiecości. Bo obecnie kobiety są jak takie babochłopy, spierają się, czy kobieta powinna walczyć na ringu z kimś, kto jest jakiś tam transpłciowy. A moje pytanie brzmi, a dla, że żadna, nawet nie pytanie, tylko stwierdzenie, że żadna kobieta by nie wyszła na ring, prawdziwa kobieta, nie? Więc tutaj gdzieś pojęcie kobiecości, tego, czym powinno to być, jest całkowicie rozjechane w naszej cywilizacji. A waszym zadaniem jako znaku, który ma możliwość uleczania, jest właśnie przyjrzenie się tym kochankom, no i cesarzowej, czyli prawidłowej naturze, i prawidłowej naturze kochanków. Czym oni powinni być, ci kochankowie, nie? Czym powinna być ta, to jest mała cesarzowa, zobaczcie. Królowa Buław jest małą cesarzową. I ta wielka cesarzowa, ona wręcz się dopomina i teraz z racji tego września, bo wrzesień jest miesiącem cesarzowej, to jest znak panny i wagi. Więc ta cesarzowa, ona teraz tutaj będzie schodziła na ziemię, czy będzie na ziemi, jako pora roku. I, i ona mówi, to ja teraz, one są w ciąży, nie? Ja teraz będę rodziła. I, i teraz będę cię rozliczała, tą karmę, jak ty tutaj y, y, odpowiednio zarządzałaś tym wszystkim, nie? Jako ktoś, kto był y, mianowany na pewną, na pewną energię, bycie na przykład matką społeczną czy coś, czy bycie patronką pewnej mentalności, pewnej filozofii. Ja tutaj mówię do, bardzo tak o macierzy, o tym, co często jest podkreślane w ostatnich analizach kosmogramu też było. Dużo się tam działo w czwartym domu astrologicznym i w ósmym, jeśli chodzi o transformację macierzy i archetypu kobiecości. Bo my obecnie naprawdę jesteśmy w takim bardzo krzykliwym, feministycznym świecie, gdzie kobiety domagają się, czy mówić na nie ministerka, czy pilotka, i jest to dla nich takie ważne, a to, co na przykład robić, zrobić z własnymi dziećmi, jak je kochać bezinteresownie, schodzi na dalszy plan. I tutaj cesarzowa mówi, nie tak to ma wyglądać. Nie tak. I ona będzie się domagała tutaj e, powrotu do natury, odwrócenia tego, transformacji tego, co jest niewłaściwe w kochankach i przywróceniu prawidłowości tego, jak ma być. I tu już nie ma cza-, tu już, tu już nie ma, zobaczcie, tu jest odwrócone umiarkowanie i odwrócona ósemka e, mieczy. Ósemki są zawsze kartami ruchu, kartami pędu. E, I tutaj cesarzowa mówi, koniec. To już nie ma co czekać, to już trzeba po prostu tutaj zacząć działać, bo um, wężownik jest właśnie od tego, żeby wykonywał jedną z najgorszych prac, jakie można wy- wykonywać, bo uleczanie tego, co jest czasami nieuleczalne. Jeżeli inni nie mogą uleczyć nowotworu, to wężownik znajdzie sposób, żeby go uleczyć. I tylko on, tylko on. Jeśli ktoś ma oczywiście ochotę na czytania prywatne z uwzględnieniem wężownika w kosmogramie, to ja też jestem w stanie takie, takie czytanie dla kogoś zrobić. Zapraszam do kontaktu na adres naturologia małpa protonmail kropka com i tam się możemy porozumieć co do tego, co dokładnie chcielibyście wiedzieć i jakie informacje uzyskać. Tym bardziej, tymczasem dziękuję Wam, moi drodzy, za odwiedziny, bo widzę, że pojawiły się tutaj też osoby na tym live'ie. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania mojego kanału, ci, którzy tutaj zajrzeli przez przypadek, <laughs> jak również do zostawienia lajka, komentarza. Możecie napisać, skąd jesteście, skąd mnie odwiedzacie. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do kolejnych filmów. Kolejny będzie o mm, przesileniu jesiennym. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.